E, czyli Ksalyna, czyli młodego grafa tak zwanego, który nie tylko na wiolonczeli rozegrał przepiękną tutaj, e, przepraszam, nie na wiolonczeli, tylko na skrzypcach, e, przepiękną megalowanię i dodatkowo jeszcze później swoją własną piosenkę zaprezentował. Oprócz tego w finale chcielibyśmy też zobaczyć projekt przygotowany przez nikogo innego, aniżeli uczestnika, na którego czekaliśmy najdłużej, który miał pięć podejść do tego, żeby zaprezentować swój talent. I ostatecznie mu się udało w ostatniej sekundzie, czyli Cykiego. Cyki również chcielibyśmy zobaczyć po prostu, co takiego jesteś w stanie przygotować w dwa tygodnie, żeby nam szczeny opadły. Ale on nie był jedyny. Chyba mam nadzieję, że przygotuje się z dwutaktem <laughs> na wielki finał. Ale, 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 ale. Oprócz oczywiście tutaj tych wcześniej wymienionych, mamy tutaj jeszcze również dwie e, finalistki, które się e, dostały do wielkiego finału. Pierwszą z nich będzie Lema, która za, pięknie zagrała na ukulele oraz również pięknie e, zaśpiewała. Również chcielibyśmy zobaczyć jej e, pełen występ, chcielibyśmy zobaczyć, co ona ciekawego przygotuje. Mamy również w finalistach zdrajczynię, osobę, zdrajczynię, osobę, która leci od każdego talent show do talent show i myśli, że tak łatwo przejdzie dalej, ale jesteśmy ciekawi, jak będzie ona się prezentować w porównaniu do całej reszty, bo mimo wszystko to jest bardzo osoba utalentowana i to jest osoba, która również nam może nas zagięła.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił?
Mimo że my chcieliśmy ją zagiąć, to nas zagięła, zatem również Lemy, tylko Akio również zaprosimy do e, finału. I naszym ostatecznym finalistą, ostatecznym finalistą jest oczywiście, oczywiście, że Freddy, oczywiście, że Freddy, oczywiście, że Freddy, oczywiście, że Freddy. Również sędziowie wytypowali Janka jako finalistę. Ale widzowie, to jest zbyt duże kolesiostwo. Janek jest moim asystentem i może i był zabawny, ale nie mogę go dać do finału. Nie mogę go dać do finału. Co to za kolesiostwo jest? Nie mogę dać Janka do finału. To jest zbyt duże kolesiostwo. Zatem Janka nie daję do finału. I teraz widzowie, po tym wszystkim, po tym wszystkim, co powiedziałem, po tym wszystkim, co zaprezentowałem, a, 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 Lama mi powiedziało, że, że weto mi robi i Wojr mi robi weto i sędzia też mi napisał, że robi weto.